Kinder Bueno to przyjemność z czekolady i ukrytego pod wafelkiem kremu orzechowego i mleka. Kinder Bueno. Pyszna lekkość.
Nowa Rexona w kremie. Klik, klik i krem błyskawicznie się wchłania. Idealnie chroni przed poceniem. Nowa Rexona. Nie ma skuteczniejszej ochrony.
Nowe telefony w Idei Optimie. Nokia oraz Sony. Wybierz jeden z nich i rozmawiaj lub pisz, bo w Idei Optimie darmowe minuty możesz zamieniać na darmowe SMS-y.
No to zadzwonisz czy napiszesz?
Idea Optima. Dostrajamy się do Twoich potrzeb.
Zamawiam telepizzę i plecak za grosze. Proszę telepizzę i plecak za 99 groszy. Zamawiam pyszną telepizzę. Dla całej rodziny.
Bezpłatna dostawa do domu. Telepizza. Naszym sekretem jest ciasto. Wielka promocja Telepizzy. Zamów, a plecak za grosze może być twój. Szczegółów szukaj na ulotce.
Mówi się, że kochać to znaczy dzielić się wszystkim. Kocham mojego kota mądrze i dlatego nie dzielę się z nim obiadem. Jako lekarz weterynarii wiem, że dla kota zdrowszy jest nowy Whiskas z LifeCare, który dostarcza mu do 3 razy więcej niezbędnych witamin i składników odżywczych niż domowe jedzenie. Teraz każdy kot może być zdrowszy.
Whiskas z LifeCare. Zdrowe jedzenie wprawia w mruczenie.
Premiera. Nowa, dwusmakowa kostka rosołowa. Co Knorr to Knorr. Skosztujcie sami. Indyk z warzywami.
Dominik ma 1,5 roku. Czeka na adopcję. Nowy program Adopcje od czwartku 7 marca w TVN.
Jutro w TVN. O 20:00 tragedia łodzi podwodnej. Okręt o napędzie atomowym zderza się z inną jednostką. A o 21:50 na ratunek. Pożar w budynku. Mieszkańcy zatruli się czadem. Jutro w TVN. Tragedia łodzi podwodnej i na ratunek. Wykorzystali szansę, którą dał im Big Brother. Robią kariery. Grają w filmach. Prowadzą programy w telewizji i najróżniejsze imprezy. Mają tysiące fanów.
Czy uczestnicy trzeciej edycji pójdą w ślady swoich poprzedników? Big Brother Bitwa. Od niedzieli 3 marca w TVN.
Program sponsoruje producent naturalnej wody mineralnej Arctic.